Parking został wybudowany na powierzchni ponad pięciu arów. Jest wybudowanych tutaj dziesięć miejsc postojowych, w tym dwa dla osób niepełnosprawnych. Całość inwestycji zamknęła się kwotą około stu czterdziestu tysięcy brutto. Pierwszy etap polegał na utwardzeniu tego terenu, przede wszystkim na uporządkowaniu, bo pamiętamy wszyscy, że no, była to nieruchomość miasta w sposób y, niegospodarny prowadzona, porośnięta chaszczami, drzewami, niezagospodarowana. W związku z tym pan prezydent Ludomir Handzel podjął taką decyzję, żeby ten teren właśnie zagospodarować zgodnie z przeznaczeniem w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego pod budowę miejsc postojowych, co też Miejski Zarząd Dróg wykonał. Pierwszy zakres wykonany jeszcze w tamtym roku dotyczył oczyszczenia, wyplantowania, utwardzenia tego terenu. Przez zimę to się zagęściło podłoże. No i teraz na wiosnę, latem wykonaliśmy element ostateczny, ostatni, czyli utwardzenie, wykonanie nawierzchni z kostki betonowej i fizyczne wyznaczenie miejsc postojowych i oznakowanie poziome. Są też tutaj zamontowane stojaki rowerowe, także też promujemy tutaj kulturę rowerową. Także mam nadzieję, że wszyscy zainteresowani będą z tego parkingu korzystać. Tym bardziej można powiedzieć, jest to takie dopełnienie inwestycji, która w tej chwili się rozpoczęła kilka dni temu. Mam tutaj na myśli przebu- kompleksową przebudowę ulicy Młyńskiej, czyli odcinek od ulicy Długosza do ulicy Kilińskiego. Jest to odcinek ponad czterystu metrów. Zakres obejmuje kompleksową przebudowę, nie tylko wymianę istniejącej nawierzchni asfaltowej, bitumicznej, ale już mamy sfrezowaną tą dotychczasową nawierzchnię asfaltową. Za chwilę zostaną wykonane głębokie wykopy, dzięki których, którym będzie możliwość modernizacji przez sądeckie wodociągi ich sieci wodociągowo-kanalizacyjnej. Powstanie tutaj kanalizacja deszczowa i zostanie przebudowana, zabezpieczona istniejąca w odcinku drogi infrastruktura teletechniczna. Również w ramach tej inwestycji przebudowane zostanie skrzyżowanie tak naprawdę z ruchem okrężnym z ulicy Młyńskiej z ulicą Prażmowskiego, Kilińskiego i Bulwar Narwiku. Powstanie tam pełnowymiarowe rondo, które będzie spełniało swoje wymagania. Wiemy doskonale, że na tak zwanym rondzie pod szpitalem dotychczas no, bardzo często dochodzi do różnych zdarzeń drogowych, kolizji. Nowe rondo będzie polegało na tym, że ten ruch pojazdów chcących przejechać przez skrzyżowanie będzie musiał być wyhamowany.
W związku z tym zwiększy się bezpieczeństwo na, na tym, na tym skrzyżowaniu. Wartość przebudowy ulicy Młyńskiej to jest koszt około sześć milionów czterysta tysięcy. Planujemy zamknąć inwestycję do końca bieżącego roku.
A wracając do parkingu, tu mogłoby być nawet trzydzieści miejsc parkingowych.
Nie, nie mogłoby to być.
A ile maksymalnie? Dlaczego jest tylko dziesięć?
Tutaj jest teren zagospodarowany zgodnie z, z przepisami technicznymi w zakresie lokalizacji miejsc postojowych. Nie można lokalizować miejsc postojowych w odległości mniejszej niż przepisy techniczne na to wskazują. Wiem, że w przestrzeni medialnej pojawiała się taka informacja, jest to, jest to nieprawda, że tutaj może powstać kilkadziesiąt miejsc, ponieważ, tak jak mówię, przepisy techniczne wydane rozporządzeniem właściwych ministrów infrastruktury nie dopuszczają takich sytuacji, wskazują jasno minimalne odległości od granicy nieruchomości sąsiednich.
Czyli dziesięć to jest ten maksimum zgodny z prawem, tak?
Tak, tak.
Ale w miejscu ym, Rycerzyka chyba mogły jeszcze powstać dwa.
Nawet i tutaj widzimy więcej placów, gdzie mogło być miejsce parkingowe.
Z tego co pamiętam, to teren, teren tamten jest już nie w pełni przeznaczony pod, pod plan, w planie zagospodarowania przestrzennego pod miejsca postojowe. W związku z tym teren został e, zagospodarowany w sposób optymalny, mając również na uwadze oczekiwania, oczekiwania tutaj mieszkańców, e, którzy też podnosili pewne, pewne uwagi, żeby to, e, tą inwestycję wykonywać w taki sposób, aby miejsca postojowe, wiadomo, zajmowane przez pojazdy, nie powodowały emisji spalin do ich nieruchomości.
Proszę się przedstawić.
Pierwsza próba utworzenia tutaj parkingu, wiemy, że trafiła do prokuratury. E, Czy już ta sprawa się zakończyła? Już państwo, no państwo wtedy tylko utwardzili e, ten teren i stwierdzili, że jest już gotowy parking. E, Wiemy, e, że później była e, skierowana ta sprawa do prokuratury. Czy to już się zakończyło? E, Jak to wygląda? Już się państwo wytłumaczyli z tego?
Prokuratura nie prowadziła w tym zakresie pracy.
Okej.
Czy ten parking będzie płatny?
Parking na chwilę obecną pozostaje otwarty dla osób zainteresowanych. Jest zwolniony od opłat, nie pobieramy opłat.
Proszę się przedstawić.
Dawid Janik, zastępca dyrektora Miejskiego Zarządu Dróg w Nowym Sączu.